Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nade mną. Matko Najświętsza, prowadź moje krótkie myśli. Moi drodzy, usiądźcie. Kilka tylko minut o dzisiejszym wydarzeniu. Matka Boża w wielu punktach na świecie stanęła na naszej drodze, wyznaczała wędrówki po wielu miejscach świata. Dane nam, moi drodzy, było dotrzeć również do Montichiari, do Włoch i być w miejscu objawień, gdzie Matka Boża objawiała się w Montichiari, miejsce, które nie przebiło się w kościele. Biskup miejsca tylko błysnął formą. W dwutysięcznym którymś roku pozwolił na kult Matki Bożej w tym miejscu. No to na to nie ma żadnego pozwolenia, bo Matkę Bożą się w kościele czci na podstawie wiary i tradycji, ale Bogu dzięki, bo dzięki temu możemy tam, można, można tam jeździć, bo inaczej bylibyście heretykami. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty, moi drodzy, siódmy. Matka Boża objawia się w Europie w kilkunastu miejscach i, moi drodzy, w kilku miejscach na świecie. Tych objawień jest bardzo, moi drodzy, dużo. Chcę wam tu szybciutko je przeczytać, abyście zdawali sobie sprawę, w jakim zatroskaniu jest i Matka Boża. W tym samym czasie, w tych latach czterdziestych, również w Polsce się objawia Matka Boża. W Częstochowie, znaczy w Lublinie, w katedrze płacze obraz Matki Bożej Często, Częstochowskiej, więc ubecy robią wszystko, żeby to udusić i udusili to, aresztowania. Tam tłumy, tłumy ludzi chodziło do Matki Bożej. Matka Boża w czterdziestym siódmym roku przemawia, moi drodzy, w Trefonta, dzielnica Rzymu, byłem tam, we Francji. Matka Boża mówi w, holenders-, w holenderskim mieście Forstenbusch, we włoskim Wraz, w Montepoli, w Grot Mamre, w Casanova, Urukai w Brazylii, w słowackiej Tromestice. Matka Boża przemawia w tym czasie w niemieckim Tannenhausen, Monachium, Fortweiler, w Stockport leżący opodal angielskiego miasta Manchester City, w kolejnym mieście francuskim, w Calw w Luksemburgu i Matka Boża przemawia w Haszosz na Węgrzech. Wszędzie wzywała do nawrócenia i do umocnienia Kościoła w obliczu podwójnego zagrożenia komunizmu i fałszywie pojętej demokracji.
Wczoraj z ust przywódcy Kościoła padły słowa, że Kościół osiągnął teraz niesłychaną formę rozwoju, że stał się synodalny. Dzieci, stoimy niżej niż cerkwia w tej chwili, w tym, co się z nami robi. To jest herezja głoszona urzędowo już w tej chwili w Kościele. Kościół jest hierarchiczny. Później płaczą, że Europa nie ma liderów. W demokracji nie mogą być liderzy. Demokracja jest dziełem szatańskim. W systemie synodalnym nie może być lidera, kapujecie? Musi być ktoś, kto się dopasuje do wszystkiego i do wszystkich. Matka Boża o tych dramatach przychodzi i mówi również, moi drodzy, w Montechiari. Objawienia też tam zaczynają się, moi drodzy, na, na wiosnę w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Przychodzi drugi raz w czasie, w, w, przychodzi w czerwcu czterdziestego siódmego, trzynastego. Jest to kontynuacja Montechiari z objawień fatimskich. Matka Boża prosi, aby każdego trzynastego dnia była czczona. Tu proszę moich domowników, że będzie przed każdym naszym fatimskim jakieś modlitwy do Matki Bożej krótkie prowadzili, jeśli idzie o przygotowanie, bo Maria prosi, żeby dwanaście dni przed trzynastym modlić się, a zakony będą uratowane. Powołania kapłańskie będą uratowane. Wtedy, kiedy było tak ciasno jeszcze w zakonach. Matka Boża przepowiada to, co się stanie w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, to, co się dzieje z, z, z naszymi powołaniami w Kościele w dwudziestym, moi drodzy, pierwszym wieku. Przedstawia się, kim jesteś Pani? Pyta Perlina Gigli. Matka uśmiechnęła się Boża i powiedziała, jestem matką Jezusa i matką was wszystkich. I zapowiada, że nasz Pan posyła mnie, abym objawiła nowe maryjne nabożeństwo dla wszystkich instytutów męskich i żeńskich, zgromadzeń zakonnych i kościołów diecezjalnych. Tym instytucjom i zgromadzeniom i kapłanom, którzy mnie szczególnie czcić będą, obiecuję moją specjalną opiekę, rozwój i rozkwit duchowych powołań, ograniczenie zdrad powołań i wielką świętość w służbie Kościoła. Życzę sobie, ażeby trzynasty dzień każdego miesiąca był obchodzony jako dzień maryjny, do którego winno się przez dwanaście poprzedzających go dni trwać, powinno trwać przygotowanie w modlitwie. Później Matka Boża przychodzi, moi drodzy, trzynastego lipca i wyjaśnia to, co widziała Perlina Gigli. Najpierw widziała Matkę Bożą w fioletowym, w fioletowej szacie z trzema mieczami wbitymi, a w czerwcu widziała z trzema różami, to co macie. I Matka Boża wtedy, moi drodzy, Zapowiada cud, że będzie on polegał na tym trzynastego lipca, że dusze poświęcone Bogu, które od dawna, szczególnie w czasie wojny, stały się oziębłe, niewierne swemu powołaniu, a nawet je zdradziły, że ci duchowni, którzy przez swe wielkie winy sprowadzili kary Boże i ucisk, tak jak obecnie się dzieje w Kościele, ci pierwsi zaprzestaną Boga ciężko obrażać, pierwotny duch ich świętych założycieli ożyje na nowo. Mam polskie edycje, moi drodzy, Godzina Łaski, różne książeczki o Montechiari, wszystko to jest masło maślane, nikt o tym nie mówi. Włoskie edycje tylko o tym mówią. Tu się podaje, Matka Boża mówi o nawróceniu, módlcie się, godzina łaski. Czy to jest wielkie kłamstwo tego orędzi? One się w Kościele nie przebiły, bo Matka Boża pokazała dramat, co się stanie z Kościołem, jeśli nie uratujemy kapłanów, nie uratują się zakony. Po tych słowach Matka Boża wyjaśniła Pierlinie znaczenie trzech mieczy i trzech róż. Cóż za wstrząsające wyjaśnienie, które trzeba traktować poważnie. Pierwszy miecz oznacza, oznacza utratę powołania kapłańskiego i zakonnego. Drugi miecz wbity w jej serce to kapłani i zakonnicy żyjący nadal w grzechach śmiertelnych. Trzeci miecz oznacza kapłanów i zakonników, którzy popełniają zdradę Judasza, z utratą powołania gubią często też wiarę, szczęście wieczne, stając się wrogami Kościoła. Później Matka Boża przychodzi i wyjaśnia. Biała róża oznacza ducha modlitwy. Takie kwiatki dzisiaj macie, trzy różyczki. Kto potrafił znaleźć, to kupił sobie żółtą, czerwoną i białą, bo pozostaje nam duch modlitwy. Mówiąc te bolesne prawdy, ani jednym uderzeniem nie występuje przeciwko kapłanom, bo modlimy się za nich. Mamy grupy margaretki, mamy, moi drodzy, grupy postne, mamy żertwy ofiarne, moi drodzy, za kapłanów. Mimo tego, tej takiej dramatycznej sytuacji, byście uwierzyli, że Bóg może. Może, bo Matka Boża przychodzi w drugim objawieniu z lekarstwem, z trzema różami. Pierwsza róża to modlitwa. Bo nam śmiertelnikom cóż pozostało? Tylko modlitwa. Każdy z nas ma różne, moi drodzy, powołania. Słyszeliśmy, to była w szóstym, w szóstym, moi drodzy, w szóstym czytaniu pana Andrzejka było, że jeden do modlitwy, drugi do życia w pokorze, na inny musi głosić Ewangelię na głos, pomimo prześladowań, et cetera. Bo nie każdy jest powołany do męczeństwa. Bóg nie żąda od was takiej, moi drodzy, postawy, postawy mojej wobec was. Natomiast modlitwę każdy może dać. Pokorny człowiek potrafi być. Więc to wszystko, moi drodzy, łączymy, bo przygotowujemy siebie i przygotowujemy kapłanów i cały świat na to, co pan Zbysiu czytał w komentarzu na mszy świętej, że przyjdzie godzina prawdy, że każdy zobaczy swoje sumienie. Więc o wiele łatwiej nam się przygotować teraz, niż później przeżyć dramat. Kiedy Bóg ci pokaże prawdę, nic już nie powiesz. Zachowasz się tak jak Adam, gdzie się w raju. Skąd wiesz, gdzie jesteś? Ukryłem się, bo jestem nagi. Czyżbyś zjadł owoc z drzewa zakazanego?
Kiedy się spotkasz z Bogiem, wszystko powiesz. Adam Pepla, ja nie, nie że omylnie, w tym przy spotkaniu z Bogiem nie masz żadnego honoru czy odwagi. Pra, prawda poleci sama z siebie i przed taką prawdą każdy z nas stanie. Więc modlić się potraficie. Czerwona róża oznacza ducha pokuty i gotowość do ofiar. Macie to wszystko przerobione. To jak będziemy omawiali jeszcze o Duchu Świętym. Duch pokuty to teraz już Pan Jezus uczył. Codziennie składamy swoje ofiary. To było w jednej z tych modlitw czytanych. Trudy, jakieś, jakieś napięcia, niespodzianki. To jest duch pokuty, bo to oddajesz za kogoś. A umieć przyjąć wydarzenie, które mnie spotkało niechciane, dzieci, to jest wielka sztuka. To jest wielka pokora. To jest ogromny duch pokuty. Dziś Matce Bożej Dzieci poleciłem cały dzień, bo by można było y, dostać szaleju, bo z, z miłości każdy mi mówi, dziś będzie podane nowe imię metropolity krakowskiego. Co to znaczy, Natanka? Młyny, jakich jeszcze nie było. Gdy dzieci szybko stanąć przed Panem Bogiem i dziś nawet sam się, sam pokonałem modlitwy w tej bitwie, czemu się lękasz? Tam nie było graduale. Ja to sam włożyłem. Czemu się lękasz? Przynieś to wszystko do mnie. Samo mi to skoczyło. Ja mówię, proszę, tego nie ma. Ja to czytałem przed chwilą. Więc moi drodzy, to jest duch pokuty i duch gotowości. Czyli jeszcze do ofiar. Czyli jeszcze za mało, zarówno ja, jak i wy, złożyliśmy Bogu. To jest czerwona róża, to jest męczeństwo duchowe. A róża złota albo żółta oznacza ducha wynagradzania. Mamy tyle tych modlitw na, na zadośćuczynienia, więc wy jesteście na, tej, na tym etapie swojej formacji i białej róży, i róży czerwonej, i róży żółtej. Żebyście tę symbolikę, moi drodzy, znali. Dziś w czasie nabożeństwa tu będzie postawiony koszyk, poświęcę. Tylko mi przypomnąć w czasie przed wystawieniem róże i tu Matce Bożą przyniesiecie, jaka ci najbardziej róża odpowiada koloru, taką ją dasz. Jak czujesz się, że bardziej jesteś gotowy na ofiarę, to przynieś męczeńską czerwoną. Jeśli potrafisz więcej wynagradzać, przynieś żółtą. Jeśli potrafisz się więcej modlić, daj jej Matce Bożej różę białą. I moi drodzy, Matka Boża ósmego grudnia czterdziestego siódmego obiecuje godzinę łaski. Przyjdźcie do mnie, a tego dnia poprzez to nabożeństwo ześlę niezliczone łaski dla ciała i dla duszy. O tym będę bliżej mówił w czasie już nabożeństwa. Amen.